Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wieki wieków. Amen. GDM. Tajemnicze trzy litery. Tajemnicze, lecz nie dla młodych zgromadzonych w Górce Klasztornej.
Góreckie Dni Młodości, bo tak należałoby odczytać ten skrót. To niesamowity czas, który było nam dane spędzić wspólnie przez ostatnich kilka dni.
Wspólna modlitwa, zabawa, poważne rozmowy, ale także śpiew czy taniec. To wszystko łączyło nas podczas pobytu w Górce.
Łączyła nas także sthajenka, wspólnota, którą tworzą młodzi zgromadzeni przy misjonarzach Świętej Rodziny.
A tradycją już jest, że GDM kończy się wspólną eksplozją radości i modlitwy, jaką jest Festiwal Maria Carmen.
Festiwal Maria Carmen. Serdecznie pragniemy również powitać wszystkich przybyłych gości oraz uczestników Góreckich Dni Młodości, którzy chcą razem z nami spędzić tych kilka godzin.
Już teraz możemy obiecać, że atrakcji nie zabraknie.
Taniec uwielbienia, teatr, przegląd twórczości GDM-u, Gwiazda Wieczoru to tylko niektóre z nich.
Kto wie, może nawet sama Jarzębina zaszczyci nas swoją <laughs> obecnością.
Ale zanim to może nastąpi, przejdźmy do tego, co nastąpi na pewno tu i teraz.
Festiwal Maria Carmen uważamy za otwarty. Brawa!
Na samym początku pragniemy zaprosić księdza Roberta, który jest twarzą naszego GDM-u, aby przedstawił nam to wszystko, czym żyła młodzież przez tych kilka dni zgromadzona w Górce Klasztornej. Zapraszamy księdza Roberta.
Brawa!
Kochani, na chwilę musimy przenieść się troszeczkę w czasie, ponieważ Góreckie Dni Młodości w zasadzie rozpoczęły się, gdy skończył się festiwal Maria Carmen w zeszłym roku. W tym roku temat misyjny, który towarzyszył nam i hasło Idźcie i głoście, młodzi na misyjnej drodze Kościoła, to jest czas, w którym próbowaliśmy zastanowić się najpierw nad swoim życiem, bo zanim ja wypełnię misję, którą daje mi Pan Bóg, zanim ja zrozumiem, czego Pan Bóg ode mnie chce, to ja muszę najpierw zrozumieć samego siebie. I to nie jest takie proste, zrozumieć samego siebie. W poniedziałek zastanawialiśmy się nad swoim wczoraj, nad tym, jacy ludzie, jakie sytuacje, jakie wydarzenia wpłynęły na moje życie.
Co się wydarzyło w moim życiu? I na osi czasu rysowaliśmy i zaznaczaliśmy te sytuacje radosne, ale również te bolesne. Te, o które chcielibyśmy zapomnieć, ale również te, do których lubimy powracać. I w taki sposób, dziękując Bogu na adoracji, chcieliśmy również podziękować za historię swojego życia. To nie jest łatwe. Dziękować Bogu za swoje życie, gdy wiem, że w tym życiu było wiele różnych trudnych, bolesnych spraw. Ale nie mogę wyrwać którejś kartki z kalendarza. Mamy taką pokusę, aby w swoim życiu wyrwać niektóre dni, niektóre kartki, które prezentują nasze wydarzenia, trudne może. Chcemy to gdzieś usunąć, zapomnieć. A przecież te wszystkie kartki w całości tworzą jeden kalendarz, jedno życie. Kolejnego dnia zatrzymywaliśmy się nad tym, co jest dzisiaj. Dzisiaj, moje dzisiaj. Jak wygląda moje serce? Czym to moje serce jest wypełnione? Jaki ja jestem teraz? Bo skoro te wydarzenia wpłynęły na mnie, to ja się pytam, jaki jestem teraz? Jaki ja jestem, skoro na mnie wpłynęły? W jaki sposób mnie ukształtowały? I oddając Bogu swoje teraz, chcieliśmy przede wszystkim uczyć się pokochać siebie, bo to wcale nie jest łatwe pokochać siebie. My niekiedy udajemy kogoś innego, niekiedy próbujemy zakamuflować swoje życie, jakiś retusz, takim makijażem. Ale Bóg zna prawdę o nas. My też ją znamy, ale często od niej uciekamy. I trudno jest pokochać siebie, gdy odrzuca się wydarzenia historii ze swojego życia. Dlatego tego trzeba się uczyć i to musi się dokonywać w obecności Jezusa Chrystusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie. Kolejnego dnia zastanawialiśmy się nad moim jutro, a więc jakie będzie moje życie dalej, jakie będą moje wybory. I kochani, jak zobaczycie tutaj na plakat, moje wczoraj to jest ta pierwsza część krzyża, ta jedna belka. Jezus Chrystus wczoraj, moje dzisiaj i moje jutro to jest druga belka krzyża. Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam także na wieki. Właśnie nad tym chcieliśmy się zastanowić, ale jako młodzi ludzie, którzy odczytują misję i powołanie, zastanawialiśmy się również, co to znaczy dzisiaj głosić Ewangelię. Komu ja mam głosić? Był u nas misjonarz, który wiele lat pracował na Papui Nowej Gwinei, opowiadał. Byli również ludzie, którzy posługują w nowej ewangelizacji. Dzisiaj, teraz świeccy, którzy głoszą Ewangelię świeckim. Ochrzczeni, którzy głoszą Chrystusa ochrzczonym, bo reewangelizacja to jest głoszenie Chrystusa tym, którzy o Chrystusie słyszeli, ale nim nie żyją.
Dramatem nas, również Polaków, jest to, że my mianujemy się jako wierzący, ale my nie żyjemy Chrystusem. Po czym to poznać? Po naszych drobnych, codziennych wyborach. Jakże często Jezus przegrywa, jakże często modlitwa jest odkładana, bo coś tam w telewizji, bo jakieś sprawy. Jakże często ta modlitwa jest ostatnia, a powinna być pierwsza. To ona winna rozpoczynać i kończyć nasz dzień. A my tak niekiedy na koniec, kiedy jeszcze może tak na wszelki wypadek. I wraz z młodymi ludźmi przez modlitwę, warsztaty i adorację uczyliśmy kształtować swoje serce. Mieliśmy takie bloki warsztatowe jak taniec uwielbienia, taniec współczesny, teatr, muzyka, plastyka. Mieliśmy również warsztaty internetowe. Mieliśmy również zaprzyjaźnionego człowieka, który pracuje w terapii uzależnień i młodzi ludzie mogli skierować się po pomoc, bo w jak wielu rodzinach młodzi ludzie doświadczają skutków i konsekwencji alkoholu, który niekiedy jest nadużywany, a młody człowiek nie potrafi się obronić, nie wie, jak się obronić. Dlatego też potrzeba nam i takich ludzi, którzy dzielą się doświadczeniem własnej trzeźwości, ale również uczą, w jaki sposób stawiać w dorosłe życie coraz to odważniejsze kroki. I kochani, tak to mniej więcej wyglądają młodzi ludzie GDM-u, których możecie poznać po czarnych koszulkach, ale również ci, którzy będą z czasem tutaj przychodzić, bo jeszcze obowiązki, które w międzyczasie mieli do podjęcia, aby tutaj móc zorganizować, aby przypilnować różne miejsca, przyczynią się do tego, że w pełni zaraz będziemy się radować. Oddaję głos, a więc czas GDM-u, który poprzedza festiwal, ma nas przygotować do tego, aby się tu dobrze radować. I ta radość ma być zaniesiona w dalsze dorosłe życie.
Bardzo dziękujemy księdzu Robertowi za wprowadzenie nas w tematykę GDM-u i wyjaśnienie, czym tak naprawdę dla nas młodych GDM jest, a jest życiem. Przez te 5 dni GDM jest dla nas życiem. A teraz czas na przegląd twórczości grup i solistów, którzy przybyli na nasz festiwal.